Good morning and good morning and a third happy good morning.
Dzień dobry, dzień dobry i po raz trzeci szczęśliwego dnia.
Okay, yesterday we talked about focusing our hope on Him, on Jesus.
Wczoraj rozmawialiśmy o skupieniu naszej nadziei na Nim, na Jezusie.
Look what John says, what the people who focus their hope on Him will do.
Spójrz, co mówi Jan o tym, co robią ludzie, którzy skupiają swoją nadzieję na Nim.
And all who focus their hope on Him will always be purifying themselves just as Jesus is pure.
A wszyscy, którzy skupiają swoją nadzieję na Nim, będą się zawsze oczyszczać tak, jak Jezus jest czysty.
I like that the Bible says that we purify ourselves, and yet the Bible teaches that He purified us.
Podoba mi się, że Biblia mówi, iż oczyszczamy się, a jednocześnie Biblia uczy, że to On nas oczyścił.
So do we have to purify ourselves, or is He purifying us?
A więc czy to my się musimy oczyszczać, czy też On nas oczyszcza?
Well, do you remember what Paul told the Hebrews?
Pamiętacie, co Paweł mówił do Hebrajczyków?
That he sanctifies those who are being sanctified.
On uświęca tych, którzy są uświęceni.
I like to call this divinity and humanity in perfect, perfect harmony.
Lubię nazywać to doskonałą harmonią boskości i człowieczeństwa.
Of course, we know that Jesus already made us brand new creation.
Oczywiście wiemy, że Jezus uczynił nas już zupełnie nowymi stworzeniami.
And of course, we understand that there's nothing that we can do to transform our sinful nature into a perfect Christ-like nature.
I oczywiście rozumiemy, że nie ma nic, co możemy zrobić, aby przekształcić naszą grzeszną naturę w doskonałą naturę podobną do Chrystusa.
And this is not what John is trying to teach us here, a religion of works.
Nie tego Jan próbuje nas tutaj nauczyć, czyli religii opartej na uczynkach.
If you look at it in the original language of the Bible in the Greek,
Jeśli spojrzymy na grecki oryginał Biblii,
it's written in an active voice as a simple statement of fact.
jest to napisane w stronie czynnej jako proste stwierdzenie faktu.
In fact, this is not written as an imperative like you have to purify yourself.
W rzeczywistości nie jest to napisane jako nakaz, jakobyś musiał się oczyszczać.
It's written in the grammatic way that it's a simple statement of fact.
Gramatycznie jest to napisane jako proste stwierdzenie faktu.
In simple words, John is saying this.
Mówiąc prostymi słowami, Jan mówi,
It is an impossibility to focus your hope on Him
że niemożliwym jest skupiać swoją nadzieję na Nim
and not constantly purifying yourself.
i jednocześnie nie oczyszczać się nieustannie.
This word for purifying, I found it only twice in the entire New Testament.
W całym Nowym Testamencie znalazłem słowo oczyszczanie tylko dwa razy.
And it's a word that's actually taken from the Jewish ritual of purifying yourself.
To słowo w rzeczywistości pochodzi od żydowskiego rytuału oczyszczania się.
But I don't believe that John is teaching us rituals here.
Nie sądzę jednak, aby Jan nauczał nas tutaj rytuałów.
I believe what John is teaching us is, look, Jesus is your model of purity.
Uważam, że Jan naucza nas, Jezus jest twoim wzorem czystości.
Since you focus your hope on on Jesus, on eternity,
Skoro skupiasz swoją nadzieję na niebie, na Jezusie, na wieczności,
you will permanently get rid of things in your life that don't match Jesus' purity or heaven.
będziesz nieustannie pozbywać się z życia rzeczy, które nie pasują do czystości Jezusa ani do nieba.
Do you remember what the Apostle Paul taught the Corinthians?
Czy pamiętasz, czego apostoł Paweł nauczał Koryntian?
He said that everything is permissive to me, but not everything is edifying.
Powiedział, wszystko mi wolno, ale nie wszystko buduje.
You know, I found something that we need to be constantly aware of.
Odkryłem coś, o czym musimy stale pamiętać.
We adapt very easily to the impurity of this world unless we are very consciously being aware of it.
Bardzo łatwo dostosowujemy się do nieczystości tego świata, o ile nie jesteśmy tego bardzo świadomi.
I don't know what you think about purity,
Nie wiem, jakie macie pojęcie o czystości.
but I'm not talking about anything specific. I'm talking about anything that is filthy in the sense of it's part of the system of this world.
Ale nie mówię tutaj o niczym konkretnym, mówię o wszystkim, co jest nieczyste w sensie bycia częścią systemu tego świata.
See, lying is an impurity.
Kłamstwo jest nieczystością.
Greed is an impurity.
Chciwość jest nieczystością.
Lack of forgiveness is an impurity.
Brak przebaczenia jest nieczystością.
All of these things, they defile us.
Wszystkie te rzeczy nas kalają.
If you look at Mark chapter 7:21, Jesus mentions a whole bunch of things that come out of the impure heart.
Jeśli spojrzycie na Ewangelię Marka 7:21, Jezus wymienia całą listę rzeczy, które pochodzą z nieczystego serca.
So people who focus and fix their hope on Jesus,
Tak więc ludzie, którzy skupiają się i pokładają nadzieję w Jezusie,
they will become sensitive to things that are impure in the eyes of Jesus.
staną się wrażliwi na rzeczy, które są nieczyste w oczach Jezusa.
Because you can't focus on Jesus and not wanting to become like him.
Ponieważ nie możesz skupiać się na Jezusie i nie chcieć stać się takim jak On.
You can't focus on the perfectly pure and still ignore any impure in your life. That doesn't even make sense.
Nie można skupiać się na doskonałej czystości i jednocześnie ignorować wszystko, co nieczyste w swoim życiu. To nawet nie ma sensu.
And John says that we do it as Jesus is pure. In other words, he is our model.
Jan mówi, że robimy to tak, jak Jezus jest czysty. Innymi słowy, On jest naszym wzorem.
I found that one way of fixing our eyes on Jesus is by carefully, continuously studying the Gospels.
Odkryłem, że jednym ze sposobów skupiania naszego wzroku na Jezusie jest uważne i ciągłe studiowanie Ewangelii.
And as we study the Gospels, we see how Jesus modeled life for us.
Kiedy studiujemy Ewangelię, widzimy, jak Jezus był dla nas wzorem życia.
And I don't even think, I'm not even sure if it's even possible
Nie jestem pewien, czy jest to w ogóle możliwe.
to constantly just focus on Jesus in the Gospels and live a different lifestyle.
Ciągłe skupianie się na Jezusie w Ewangeliach i prowadzenie innego stylu życia niż On.
Then you are just reading the Gospels as a religious duty.
Chyba że czytasz Ewangelię tylko z religijnego obowiązku.
But if you read the Gospels in order to find out how Jesus modeled life,
Ale jeśli czytasz Ewangelię, aby dowiedzieć się, jaki model życia Jezus nam pokazał,
then it will be exactly as John is saying it here.
to będzie dokładnie tak, jak mówi Jan.
Every time you see something in Jesus and you realize that's not part of your life, you're purifying yourself. You're letting go of these things.
Za każdym razem, gdy dostrzegasz coś w Jezusie i zdajesz sobie sprawę, że nie jest to częścią twojego życia, oczyszczasz się, porzucasz te rzeczy.
And remember, I'm not talking about changing yourself and becoming a better person by your works.
I pamiętaj, nie mówię o zmianie siebie i stawaniu się lepszym człowiekiem poprzez swoje uczynki.
Remember the whole context. God already made you his beloved child. That means you have a different nature now.
Pamiętaj o całym kontekście. Bóg uczynił cię już swoim ukochanym dzieckiem, co oznacza, że masz teraz inną naturę.
This is just a natural response to that what God already did for us.
Jest to po prostu naturalna reakcja na to, co Bóg już dla nas uczynił.
Many times I've said this.
Wiele razy to powiedziałem.
In Brazil, there's 1/3 evangelical Christians.
W Brazylii 1/3 ludności to ewangeliczni chrześcijanie.
There's approximately 80 million evangelical Christians.
To mniej więcej 80 milionów ludzi.
If those 80 million evangelical Christians would live the way Jesus lived his life on earth,
Gdyby te 80 milionów ewangelicznych chrześcijan żyło tak, jak Jezus żył na ziemi,
it doesn't even matter anymore what the politicians do. This would be one of the most prosperous nations in the world.
to nie miałoby już znaczenia, co robią politycy, ale Brazylia byłaby jednym z najlepiej prosperujących krajów na świecie.
It would be probably one of the greatest nations to live in.
Byłaby prawdopodobnie jednym z najlepszych krajów do życia.
Remember, focusing on Jesus means you purify yourself because you keep living the way he is.
Pamiętajcie. Skupianie się na Jezusie oznacza oczyszczanie siebie, ponieważ żyjecie tak, jak On.
I see you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.